Dobry wieczór, dobry wieczór, wspaniałości z nieba. Niech dobry Bóg błogosławi nam obficie, byśmy byli błogosławieństwem dla drugiego człowieka. Dzisiaj mamy wtorek, a więc witajcie w podserii Dziedzictwo wiary, w której będziemy sięgać do historii chrześcijaństwa, żeby przyjrzeć się życiu ludzi, którzy chociaż nie zostali opisani w księgach kanonicznych Pisma Świętego, to jednak odcisnęli trwały ślad na dziejach Kościoła. Dlatego, że musimy pamiętać, że Kościół ma swoją historię. Że to nie jest tak, że Kościół się rozpoczął wtedy, kiedy rozpoczął działalność Twój zbór, tylko Kościół ma swoją piękną historię. Żeby była jasność, wierzymy, że tylko Biblia jest natchnionym i nieomylnym Słowem Bożym, ale też wierzymy, że Bóg działał i nadal działa przez ludzi w różnych epokach. Historia Kościoła to jest piękna opowieść, dlatego że to jest opowieść o zwykłych ludziach, którzy zaufali niezwykłemu Bogu. Żeby była też jasność, w tej serii nie będziemy szukać doskonałych bohaterów, bo żaden człowiek w historii Kościoła nie jest perfekcyjny i doskonały. Ale będziemy szukać świadków, ludzi, którzy poprzez wiarę, którzy poprzez cierpienie, nierzadko poprzez wierność, a przede wszystkim przez miłość do Chrystusa inspirowali innych do trwania w Ewangelii, czego efektem jestem ja i ty. Z ich życia chcemy uczyć się pokory, chcemy uczyć się odwagi i takiego oddania dla Jezusa Chrystusa i dla Jego Ewangelii. Dzisiaj chcę opowiedzieć o takiej ciekawej postaci, o Klemensie Rzymskim, który był takim głosem pokoju i porządku wśród burzy. Wyobraźmy sobie wspólnotę chrześcijan w Rzymie pod koniec pierwszego wieku. To jest czas wielkiego napięcia. Cesarz Domicjan rozpoczyna falę prześladowań. Takich naprawdę potężnych prześladowań. Świadkowie życia Chrystusa odchodzą. Jan, ostatni z apostołów, jeszcze żyje, ale jest już bardzo stary i zostaje zesłany na wyspę Patmos. No i Kościół zadaje sobie wtedy takie pytanie, jak trwać w jedności i w prawdzie, kiedy już nie ma apostołów? Zobaczcie, jak aktualne pytanie tu i teraz. Jak trwać w jedności i w prawdzie, kiedy nie ma już apostołów?
W tym kontekście i w tych czasach pojawia się właśnie Klemens Rzymski. To jest jeden z najstarszych przywódców Kościoła w Rzymie. Według historii on znał Piotra i Pawła. Nie był apostołem, nie napisał natchnionych pism, ale jego duchowe dziedzictwo przetrwało. Mamy w historii Kościoła taki list, niekanoniczny list, list do Koryntian właśnie tego Klemensa. Około dziewięćdziesiątego piątego roku po Chrystusie Kościół w Koryncie przeżywa bardzo poważny kryzys. Młodsza część tego kościoła odrzuca starszą część tego kościoła i dochodzi do buntu, do chaosu, do takiego powszechnego braku szacunku dla duchowego autorytetu starszych. W odpowiedzi na to właśnie ten Klemens pisze długi list, który znany jest dzisiaj historykom jako pierwszy list Klemensa do Koryntian. To jest jeden z najstarszych chrześcijańskich dokumentów mm, poza Biblią i on ma bardzo duże znaczenie historyczne. Ten list pokazuje, że Klemens był człowiekiem naprawdę głęboko zakorzenionym w doktrynie apostołów. Zwłaszcza był głęboko zakorzeniony i był pod wpływem nauczania apostoła Pawła. Klemens bardzo często cytuje pismo, sięga po, przekład, po przykłady ze Starego Przymierza i przypomina w ten sposób Kościołowi o Bożym porządku w Kościele. Pozwólcie, że zacytuję jeden fragment z tego listu. Brzmi on tak. Patrzmy na przykład ludzi starotestamentowych. Ileż razy ich duma prowadziła do ruiny. Dlatego bądźmy posłuszni przykazaniom Pana, z pokorą poddając się przełożonym, których Duch Święty postawił nad nami. Tutaj Klemens wskazuje na pokorę jako taką centralną cnotę chrześcijańską. Dla niego pokora nie była słabością, ale była znakiem duchowej siły, takim wyrazem zaufania Panu Bogu. Patrzcie, jak to jest aktualne dzisiaj. Klemens pisze w innym fragmencie, że tak jak w przybytku Mojżesza wszystko miało pewien swój porządek, to znaczy byli tam kapłani, byli tam lewici, był lud, każdy miał swoje zadanie, tak i w Kościele Bóg ustanowił porządek duchowej służby. Czytamy w tym liście Klemensa do tego kościoła takie słowa. Nie każdy może pełnić ofiarę, lecz tylko ci, którym to zostało dane przez Boga. I żeby była jasność, on tam nie mówił o kapłaństwie sakramentalnym, tak jak to rozumie Kościół rzymskokatolicki. To się później rozwija w Kościele rzymskokatolickim i oni próbują Klemensa w to ubrać, ale on o tym nie mówi. Jego myśl opierała się na Nowym Testamencie, czyli starsi mają prowadzić zbór, a zbór ma wspierać starszych, pomagać im i ich słuchać.
Co ciekawe, najgłębszym tonem, taką największą ideą, kiedy przeczytać ten list Klemensa, jest miłość tego człowieka i takie pragnienie jedności. Jemu zależało nie na władzy, ale na pokoju w Kościele. To jego słowa brzmią tak. Kto sieje niezgodę w Kościele Chrystusa, niech ma świadomość, że grzeszy przeciwko samej głowie, Chrystusowi. Niesamowite zdanie, które wielu ludzi dzisiaj powinno się nauczyć na pamięć. W jego liście, chociaż nie jest kanoniczny, i tu wyraźnie to podkreślam, nawet się zastanawiałem, czy nie wywołam jakiejś kontrowersji tym podcastem wiary, tym podcastem dotyczącym bohaterów wiary spoza kanonu, ale chcę wyraźnie zaakcentować, że Kościół ma swoją historię i my po części jesteśmy spadkobiercami tej historii. To nie jest tak, że chrześcijaństwo powstało, kiedy założyliśmy zbór w Tarnowskich Górach. W, w liście tego człowieka nie znajdziemy żadnej herezji. Nie ma tam nauk, które później pojawią się w Kościele rzymskokatolickim, które to oddalają ludzi od Biblii. Klemens trzyma się pisma. On czerpie ze słów Pawła, Piotra, Starego Testamentu. A jego duchowa perspektywa jest bardzo dojrzała, jest pełna bojaźni Bożej. On cytuje słowa Jezusa niemal dokładnie tak, jak je znajdujemy w Ewangeliach. To jest dowód w ogóle na to, że już wtedy, zanim były spisane Ewangelie, przekazywano naukę Pana z wielką starannością. Bardzo się pilnowano, by przekazywać tylko to, co Chrystus powiedział. I czego my się możemy nauczyć od tego Klemensa? Ano przede wszystkim pokory w służbie. Klemens nie szukał własnego imienia, on szukał dobra Kościoła. W czasach, gdy wielu, dzisiaj, w czasach, gdy wielu chce być liderami, przypomnijmy sobie Klemensa, bo on chciał być sługą. Po drugie, dziś bardzo wiele osób podważa autorytet pastorów, starszych, podważa strukturę Kościoła. No i tutaj Klemens przypomina, jeśli Bóg coś ustanowił, to człowiek ma tego nie obalać, bo będzie walczył z samym Bogiem. Po trzecie, jedność ma wynikać nie z działań za wszelką cenę, ale ma stać na fundamencie prawdy. Jedność jest tylko i wyłącznie w Chrystusie, a nie w kompromisie z grzechem. Czy my to znajdujemy w Biblii? Oczywiście. Pierwszy list do Koryntian, już nie Klemensa, tylko ten kanoniczny, pierwszy rozdział, dziesiąty werset. A przeto napominam was, bracia, w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa, abyście wszyscy mówili jedno i by nie było między wami rozłamów. No i Hebrajczyków, trzynasty rozdział, siódmy werset, również kanoniczny werset. Pamiętajcie na wodzów waszych, którzy wam głosili Słowo Boże, naśladujcie wiarę ich.
No i Klemens był właśnie takim wodzem, którego warto naśladować. Nie dla jego chwały, ale ze względu na wierność Słowu i na chwałę Bożą. Bracie i siostro, może dziś w twoim kościele jest napięcie. Może jesteś starszym, może jesteś pastorem, który czuje się niezrozumiany. Może jesteś młodszym, który ma problem z zaufaniu starszym. Może widzisz brak jedności i pytasz, jak to naprawić. No to spójrz na przykład Klemensa. On nie walczył siłą, on walczył miłością. On nie podsycał buntu, ale nawoływał do porządku. Nie głosił siebie, ale głosił Chrystusa. Pomódlmy się razem. Panie Jezu, dziękujemy Ci za świadków wiary, którzy zostawili nam przykład pokory, odwagi i jedności. Naucz nas szanować porządek, który Ty ustanowiłeś. Uzdrów nasze wspólnoty z podziałów. Daj, byśmy, jak Twój człowiek, Klemens, stali w obronie jedności, nie rezygnując z prawdy. Niech Twój Duch Święty prowadzi nas ku dojrzałości, ku jedności, która przynosi Tobie chwałę. W Twoje imię, Panie Jezu, modlimy się. Amen. Wspaniałości z nieba. Do usłyszenia jutro. Zostawcie jakiś komentarz. Przede wszystkim zostawcie informację, czy jesteście zainteresowani takim, taką serią dotyczącą dziedziców wiary. Do jutra z Bogiem. Pa.